Idziemy? A. Tu gdzie?
Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu.
Robot! Pieprzony harcerze.
No. Ciekawe, ciekawe co akurat tutaj ta deska robiła. A ruszasz się?
Jazda, jazda!
Idę szybciej. Wow! O, dobry jestem. Fajnie, oni mogą sobie tak robić fikołki, a ja nie mogę tak robić. Smutno mi. Ja jestem jakiś sztywny. Ale ruchy postaci są bardzo realistyczne. To dzięki technice motion capture, która użyła, której użył Dice do produkcji gry.
Wyjściowe problemy, przemieszczamy się. Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że ocali zdrowie.
No chodźmy.
A co będzie, jak wygra P L R? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Amerykę założyli terroryści pewnego
A. Dobra, dobra. Daję sobie spokój już z tym. <laughs> Chodzimy?
Jak ty w ogóle trafiłeś do tego? Sam sobie często zadaję to pytanie.
Jest buta. Idziemy? Wezmę snajperkę. O, nasi. Zabili ich. Dziwnie leżą. Idziemy? Come on. Ach, ta misja.
Niestety przyznaję, że kampania Call of Duty jest lepsza, tylko niestety Call of Duty nie posiadam. U kolegi grałem. <laughs> Naprawdę. Jest o wiele ciekawsza, misje są... No, wiadomo, że w Battlefieldzie to głównie multi słynie. Co jest? Czemu nie otwieram tych drzwi? No, w końcu. Dobra. Nie no, czekali. Ale spoko. Przynajmniej mogę powiedzieć o tym, że kampania Battlefielda jest trochę gorsza. No, dobra, trochę bardzo gorsza od yy, Call of Duty, lecz nie jest też taka zła, ponieważ ma te swoje jakieś akcje, na przykład jak będzie misja, yy, kiedy będziemy strzelać z myśliwca, jeździć czołgiem, rozwalać wszystko czołgiem. Jest dużo fajnych aspektów w kampanii, czego na przykład nie ma w Call of Duty. Dobra, to teraz wracamy dalej do misji. Nie wiem, co oni robią tutaj. A, to jest ten oddział z żmija. Przynajmniej to, co z niego zostało.
Ewakuować rannych! Odbiór!
On jeszcze żyje chyba, bo się rusza.
Cholera, coś tu jest nie tak!
Co ty patrzysz?
Coś znalazłem! O, nie jest dobrze! Ładunki wybuchowe! Drugi! Drugi zrozumiano!
Spoko, ci ludzie się patrzą, nic się nie przejmują.
Dużo uwagi. No co jest? Szybko był do czegoś podłączony!
Niestety nie mogę ich zabić. Oczywiście ja muszę iść, dobra, to idę. Przewód mamy z, z buta, tak? Dobrze.
Kurwa, mamy tu rannych.
Tylko szczur? Nie mogę go zabić? Fuck! Znowu te rąbane wstrząsy. Trzęsienie ziemi, nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, jesteśmy. O, tu jest. Fuck! Oh, fuck. Daj go.
Dajesz, dobrze. No i nie żyje. Tylko coś... Tylko coś z, z dźwiękiem jest nie tak w tym fragmencie. No teraz jest dobrze, to ja nie wiem, co z tym Battlefieldem jest. Strasznie... Ma dużo błędów. Co jest? Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, będzie jedno... Dobra, wracamy. Jest rozruba tutaj, na dworze. Dajesz go. Ale z tego co pamiętam, tylko ta misja, bo ja przechodziłem już kampanię, ta misja tylko ma e, tak dużo błędów. Nie wiem czemu. Po prostu nie mam pojęcia czemu tą najbardziej rozreklamowaną misję w Battlefieldzie, bo jak przed premierą ta misja akurat była okładką tego, co będzie można zobaczyć w Battlefieldzie, ma tyle błędów. Nie wiem, co oni sobie myśleli. Zrobili tyle błędów i się cieszą. Znaczy, dużo tych wrogów. Zaraz zginę. Czemu do mnie strzelają? No. Zdychaj! Ua! Dostał? Dostał. Umieraj, gnoju! Ty też! Kurde. Dostał. Gdzie jest ten granat? Wow. Jak będzie okazja, to pokażę też wam, jak wygląda multi. Jest bardzo fajne. Jest lepsze od tego w Call of Duty. Dobra. Cel jest ten. Co mam zrobić? A, muszę wsiąść na swoje działko. No dobra, no to strzelamy. Wow. Co się dzieje? O, fuck.
What the... Wow! Nieźle. Co? Jeszcze budynek tam nie leci? Wow! No i wygląda na to, żeby to by było na tyle pierwszej misji, drugiej misji, przepraszam bardzo, w kampanii Battlefielda trójki dla jednego gracza. Dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie. Niedługo następne odcinki. Do widzenia.